Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę subika, a my lecimy z temacikiem. Dzisiaj z Kermitem.
Witam serdecznie. Ale siadło z digielka. <laughs>
Dobrze, dobrze.
To co, to gramy eko na start? No w sumie.
Kewem.
Ja bym z kablem, no ale że ten, że bez dodatkowych fascynacji.
Tak.
Góra, dół, bok.
Poszedłbym dołem. Nie będą się tego spodziewać.
To dołem.
Shift.
Słyszę ich tam.
Tak, są dwóch tam.
Cofają. Nie, chyba cofają. Jest jeden na skrzynce. O, dostał w łeb. Jest tam. Kto zabił?
Ty. Ty dwóch.
<laughs> Dwa razy na ślepo. A to ja sobie wezmę tego. Uspa w sumie.
Weź sobie.
Kewlarek, co by tu wziąć? MP5 w sumie mogę.
A pierwszy meczek jakoś idzie. Zobaczymy, jak idzie dalej. My się tego nie spodziewali.
Nie raszuj tam, fleszyka rzucę.
Okay.
Fleszyk leci.
Jest na skrzynce. Obity po nogach.
Jeden padł, chyba drugi też tam jest, nie wiem. Ta, słyszę, skacze.
Jest tu. No nie dał mi go zabić.
Ej.
Chcesz coś zabić dzisiaj?
Coś mówiłem o kierowaniu gry, tak?
To ja może postoję na spawnie.
<laughs> Co?
Może ja postoję na spawnie. Potrzebny tam jestem?
<laughs> Jesteś.
Właściwie dobra, pójdę, bo będę nagrywał.
<laughs> Co ja odpierdzielam, co nie?
Tak.
Ej, patrz, w rękach 1 na 1 dostaję na łeb co chwilę, a tutaj taka niespodzianka. Smoke tutaj jest. Dzień dobry. Aj, nie dał mi go.
Dobra. No nie dam ci go, bo chcę mieć przynajmniej jednego killa.
MK sobie weźmiesz elegancko.
Tak, emeczkę sobie. Ja wolę jakąś emeczkę.
Ale ten no pajac tam stoi u góry i to jest takie...
Tak. Ale go idzie łatwo tam po nogach, widziałeś, tak jak ja wcześniej.
No ta. 15 granatów. Jest tu jeden.
No.
Powiem ci, że zastanawiałem się, czy ty nie stwierdzi na świetny pomysł i nie wstaniesz, bo strzelałem tobie nad głową.
Weszło, weszło.
<laughs> Jakbyś wstał, to byś automatycznie dostał w główkę.
Headshota pięknego.
Tak, automatycznego. <laughs> Byłeś moją żywą tarczą.
Ja bym tak robił, póki to działa, wiesz? Fleszyk poleciał, granacik poleciał i jeszcze leci palak. Zgaszony jest. Fleszyk? Nie, oni są na dole. Słyszę, jak podskoczył jeden.
Chodź tu.
Fleszyk poleciał.
Chodź do mnie.
Boosting?
Tak.
Jeden pad.
Jest drugi.
Aha.
A, nie dałeś rady, szkoda.
94, jednego strzału brakło.
Szkoda.
Ale uczę się powoli tego full auto z kałacha i ono się przydaje.
Dobra.
Ja bym zagrał sobie z PM-ką.
Ja spróbuję za WP.
Aha, bo cię stać, no dobra.
Idę dołem.
No to ja idę górą, ja sobie ich tam sflaszu...
Aha.
A, ja mam pakę, ale dobra.
Dobra, idź, idź, idź. Spróbuj nie zginąć tylko.
Dzień dobry. <laughs>
Ja mówiłem, że ja tu tylko jako kamera robię dzisiaj.
Ej, te, ale życiówkę robię, 9 do 2, co nie?
Chyba tak. <laughs> Życiówkę masz dzisiaj.
<laughs> Chyba tak, pierwszy meczek i życiówka. To co, jak trochę przytrzymam? Może ich tam?
Jednego. Rampa. Dobrze. Nie trzeba w nie iść po nią. Jedynie, że ty chcesz. Ja nie chcę.
Nie, nie chcę AWP. To ci M-kę rzucę jak coś.
A masz kasę?
Łabemeczkę. Ja sobie wezmę kałach. Ta, mam kasę. Przecież no mam chyba wszystkie, najwięcej killi mam. To jeszcze mam trochę tej kasy. Ja bym poleciał teraz bez niczego tu. Albo dobra. O kurwa.
Jednego dałem radę, dwóch nie. <laughs>
Ale mi wybiegli chamsko. I tobie.
No. Dwóch nie dałem rady tak zabić.
A, bo to była ostatnia runda.
Tak.
To polecasz. Oni mogą pójść naszym patentem, mogą lecieć na schody. Jeden tu, jeden tu.
Możesz iść na schody, ja tu patrzę. Najwyżej się cofnę.
Jak coś, to krzycz.
Nawet granaty jeszcze nie poleciały.
Ciebie.
Słyszę ich. Jeden jest.
Jeszcze jeden jest? Jest, bo już.
Tak. Cofnął chyba. No bo go słyszałem, cofnął. Poszedł chyba na schody.
Cofnij nas.
Ja rotuję tam na schody, no.
Paki nie ma. A jednak nie.
No. Nie?
Przy drabince był.
On się cofnął po prostu. No.
Tak, cofnął się, żeby go nie było tylko widać. To zaskoczenie.
A tak się zastanawiałem, czy pójdzie rotować się tam, czy nie. Wiesz co? <laughs> Będą mieli chłopcy małą niespodziankę, co nie?
Spoko. Czemu nie?
U mnie granat, smoke poszedł.
Mój. Mam pakę.
Jest dwóch, czy nie?
Z jednym się widziałem. Z jednym się widzę.
A drugi nie wyszedł mi.
Dostałem, jest u mnie.
Cofam.
Nie tupta.
Chyba się cofnął, wiesz? Kurde!
Spoko, mamy 7-3.
On z P90 był.
No z moim.
No.
Idę odebrać to co moje.
Nie, myślałem, że nie wziął tego P90 i byłem dobrej myśli.
Idę tędy.
Zagrać jak ostatni pajac? Jak ostatni pajac gramy.
Idę górą.
No to ja idę dołem ich pięknie porobić. Masz dwóch.
Aj, dwóch. 54-1. Jej. Dwóch, dwóch było. Aj.
Kurde! Ale tego flasha źle rzucił.
No.
Ale myślałem, że będzie lepiej.
Spokojnie. To wygrać. Bardziej trzeba ich wyczekiwać ich bardziej trzeba.
Powinniśmy.
Chodź, może cię na szybko podsadzę.
Ale nie, to jest głupi pomysł, wiesz? Bo nie wiem, czy oni...
Poszli. Tam na schody. Gdzie schody?
Tak, schody. Mam loła.
Drugi plecy chyba. Albo nie? Ja nie mogę go usłyszeć.
Tak. Plecy. I od naszego spawnu. Naszego spawnu jest. Nie! Kałach poleciał na dół.
Serio? Nie wiedziałem, że mieli kałacha.
Gościu mi się tam nie spodziewał od góry.
On się nie spodziewał, że ja mu wrzucę tego granat pod nogi.
O, ja mojego kałacha wyrzucił.
U mnie smoke. U mnie poleciał palak. Jest dwóch, kurde, i z kałacha. 1,50 ma. Ajajaj. Znowu zły flash.
Aj.
No, tak myślałem, że ci z lewej pobiegnie.
Ja chciałem się schować za nim, żeby nie wiedzieli, że tu jestem. Udało się wyszło wtedy. Ja idę eko.
Ja idę Digielek. Albo 5-7. 5-7 pójdę.
Ja z beretkami idę.
Dobranoc.
Dobra. To więc na razie do następnego odcinka.
Nała.